Witam. pierwszego lutego dwa tysiące dwudziestego rok. Godzina trzynasta pięćdziesiąt. Temperatura dwanaście stopni na plusie. I tak wygląda sytuacja ogólnie rzecz biorąc w ulach u mnie dwurodzinnych warszawskiej Zwyji. Tyle mamy pszczoły na ostatniej ramce. Tak jak widać, pszczoły się oblatują. O. I taką mamy sytuację na dzień pierwszego lutego tego roku. Pszczoły widać są zdrowe. To jest pierwszy taki duży oblot. O. Na kurtce wszędzie pszczółki się oblatują. Aż miło słyszeć, jak to wygląda. No. No i tak to jest w tym roku. Zobaczymy, jak rok dalej nam się potoczy. W każdym bądź razie na razie nie jest źle. Dziękuję za oglądanie.